Dzisiaj to już tylko historia. Powstanie Warszawskie. sześćdziesiąt trzy dni bohaterskiej tragedii. Ze wzruszeniem oglądamy dziś powstańczą broń i mundury. Przeciwko niemieckim Goliatom granatniki i samochody pancerne własnej produkcji. Czternasta rocznica. Pierwszego sierpnia na warszawskich cmentarzach. Obok oficjalnych delegacji rodziny poległych powstańców. Kilkanaście tysięcy mogił, a każda z datą rok tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty. Kwatera harcerskiego batalionu Zośka. Wszędzie lampki, wieńce, kwiaty. Tego dnia warty honorowe Wojska Polskiego stanęły w miejscach egzekucji i najcięższych walk. Hołd całego narodu dla Warszawy i jej obrońców. To była czternasta rocznica. Budowa Domu Chłopa w Warszawie na rogu ulic Wareckiej i Szpitalnej. W uroczystości wmurowania aktu erekcyjnego biorą udział przedstawiciele rządu, P Z P R, Z S L, organizacji chłopskich oraz delegacje z całego kraju. Akt erekcyjny głosi: Dom Chłopa, symbol sojuszu miasta ze wsią, wzniesiony będzie rękami robotników stolicy z funduszów zebranych przez chłopów. Oto krystaliczny siarczan wapnia, z którego wyrabia się gips. Dolina rzeki Nidy na Kielecczyźnie obfituje w ten surowiec. To też właśnie tutaj wybudowano zakład prefabrykatów gipsowych. Nowoczesne zagraniczne urządzenia i ogromne, choć niewykorzystane możliwości produkcyjne. Gipsowe płyty lub bloki można dowolnie piłować, przybijać, malować jak drewno. Są niepalne, lekkie i tanie. Niestety nie znajdują u nas nabywców. W krajach zachodnich montuje się z gipsowych płyt seryjne domki jednorodzinne. A w Polsce? Fabryka w Dolinie Nidy pracuje na zwolnionych obrotach, choć odczuwamy chroniczny brak materiałów budowlanych. Ładny gips.
Jakie też buty uszyje nam na przyszły rok przemysł państwowy? Przedstawiciele handlu oglądają nowe modele z Chełmka, Otmętu i Radomia. Pierwsze zamówienia dwa tysiące, pięć tysięcy par, ale to wszystko za mało, bo podobno dopiero dwadzieścia pięć tysięcy pozwala na uruchomienie produkcji. Proszę spojrzeć. Jedne bardziej udane, inne mniej, ale wszystkie o niebo ładniejsze od tradycyjnych mikrogum i czulenek na bulwiastym obcasie. Będziemy nosić takie buty, jeśli handel zdobędzie się na odwagę i zamówi większą ilość nowych modeli. A więc śmiało, panowie handlowcy, klientów na pewno nie zabraknie. I znów odwiedzamy naszych naukowców w Wietnamie. Typowy dla okolic Chiapa most wiszący zbudowany bez użycia żelaza. Aby go sforsować, trzeba mieć dobrze rozwinięty zmysł równowagi. Ścieżka wyrąbana przez dżunglę prowadzi do wioski plemienia Meo. Wietnamscy górale witają Polaków oryginalnymi tańcami. Przyjacielskie stosunki udało się także nawiązać z nieufnym na ogół plemieniem Men. Takie zdjęcia mogą być w kraju przyczyną poważnych konfliktów rodzinnych. W Chiapa trzeba co chwilę patrzeć pod nogi, aby się nie potknąć. Dla Wietnamczyków nic strasznego. Gościem najbardziej pożądanym w górskich wioskach jest polski lekarz. Doktor Przemysław Czerski nikomu nie odmawia pomocy. Górale Meo bardzo, ale to bardzo lubią się leczyć. Sandomierz. Białe domy, zielone sady, błękit nieba i Wisły. Ulubiony temat artystów, pisarzy, poetów i plastyków. Tutaj ostrzą sobie pędzle młodzi malarze, studenci Akademii Sztuk Pięknych. Co roku przybywa ich latem kilkuset z Warszawy, Krakowa, Torunia. W najbardziej atrakcyjnych zakątkach robi się już ciasno. Potem będzie można porównać, kto lepiej i prawdziwiej utrwalił na płótnie nieuchwytny czar Starego Miasta. Młodzi plastycy pracują od świtu do nocy, ale najchętniej właśnie o świcie, kiedy słońce rzuca długie cienie. Najlepsza szkoła światła, perspektywy i kolorów.
Ledwo wrócił z Anglii i Ameryki, a już wybiera się do Australii.
Księżyc stary przyjaciel, ten nie dla mnie lśni i nie dla mnie wystarczą jaśminy.
W programie stare i nowe melodie, nieznane jeszcze polskim słuchaczom. Mieczysław Fogg śpiewa piosenkę Starszy Pan.
To dla innych, dla młodych, którym miłość się śni, którzy widzą ją w oczach dziewczyny. Póki czas niech wychylą kielich szczęścia do dna, bo to dla nich majowe wieczory. Dla nich miłość i wiosna i ten księżyc, a ja, starszy pan, nie wypada, I'm sorry. Chyba nic tak nie mija, nie ucieka jak czas, a ty wstecz tylko patrzysz z zazdrością. Gdyby można tak jeszcze kiedyś upić się raz, po dawnemu niewinem młodością i pomyśleć, że przeszło, że minęło, że już nie powrócą te dawne wieczory. Człowiek chciałby zaplakać, tak mu żal, ale cóż, starszy pan nie wypada, I'm sorry.
Po raz pierwszy w historii sportu spotkały się bezpośrednio dwie lekkoatletyczne potęgi świata, Stany Zjednoczone i Polska. Brawo, takiego meczu nie widział jeszcze stadion dziesięciolecia. Setka mężczyzn, osiem punktów dla Ameryki. Znakomity Murchison i przeciętny wynik dziesięć pięć. Murzynka Light bije w skoku w dal rekord Stanów Zjednoczonych. sześć szesnaście. Na rozbiegu słynny oszczepnik amerykański Held. Jak na taką sławę słabiutko, sześćdziesiąt osiem metrów. Janusz Sidło wygrał już pierwszym rzutem. Jak od niechcenia skoczył Dumas i przeskoczył dwieście jedenaście centymetrów. Wkrótce zapewne pobije rekord świata. Natomiast inny rekordzista, młociarz Connolly, musiał tym razem uznać wyższość naszego Ruta. W dysku Piątkowski prowadzi przez długi czas, ale oto ostatnia zwycięska kolejka amerykańskiego olbrzyma Babki. Babka babką, ale teraz to jest dopiero babka. Ależ ma bicepsy. Solidny zamach i wynik czterdzieści osiem sześćdziesiąt trzy, który wystarczył, aby pokonać Polki.
I wreszcie dwa wspaniałe pojedynki. Bieg na pięć kilometrów. Przeciwko Zimnemu i Jochmanowi Dellinger i Tro, znani ze swego morderczego finiszu. Trzy kilometry, osiem minut dwadzieścia dwie sekundy. To będzie piękny czas. Znakomita współpraca Zimnego z Jochmanem. Amerykanie już daleko w tyle. Morderczy finisz, ale w wykonaniu Polaków. Zimny, najlepszy wynik na świecie. Jochman, poprawka rekordu życiowego o trzydzieści sześć sekund. Największa sensacja meczu to bieg na osiemset metrów. Mistrz olimpijski Courtney natychmiast po strzale wychodzi do przodu. To jego metoda zmęczyć konkurentów piekielnym tempem. Rzeczywiście pierwsze czterysta metrów przebiega w pięćdziesiąt dwie sekundy, ale Polacy biegną tuż za nim Kaźmierski i Makomaski. Od sześciuset metrów ostateczna rozgrywka. Makomaski został w tyle. Atakuje Kaźmierski. Dochodzi Courtneya. Amerykanin odpiera ten atak i rzuca się do przodu. W tym momencie jak z procy wyskakuje Makomaski. Cóż za niespodzianka! Pokonał mistrza olimpijskiego, jednego z najlepszych biegaczy świata. A jeszcze czas. Tak, tak, najlepszy w tym roku i piąty w historii europejskiej lekkoatletyki. Oczywiście przegraliśmy ten mecz, ale walka była zacięta. Wymowny dowód możliwości naszych lekkoatletów.